Także na mostku kapitańskim Mirek Błach. Dzień dobry. I witamy także na pokładzie naszego gościa, doktora Zbigniewa Szafrańskiego z Uniwersytetu Warszawskiego. Witam, Witam. dzień dobry. No właśnie, będziemy rozmawiali o jednym z siedmiu cudów świata, jak twierdzili starożytni, mianowicie o piramidach, a dokładnie o jednej piramidzie, piramidzie Hopsa. Chociaż tak dokładnie nie wiadomo, czy to Hopsa jest ta piramida. Panie doktorze, właśnie Hopsa czy Hopsa. Cheopsa, Cheopsa, to jest grecka nazwa, y, egipska, egipskie jego imię to jest Hufu. Hufu. Panie doktorze, czy pan widział piramidę? Widziałem. Pierwsze wrażenie, no stanął pan przed tą piramidą, co pan poczuł? A to znaczy, to były trzy piramidy, bo to był, y, było w Giza i nie, nie sposób widzieć tylko jednej piramidy. Oczywiście ogrom, monumentalizm przytłaczający. A Podobało mi się, ale jest to, jest to jednak budowla, która robi wrażenie. Okra, o, o, Przypomnijmy okra. takie podstawowe wymiary. Wysokość 146 metrów. U podstawy 230 metrów. Bloków kamiennych prawdopodobnie jest ile? To musimy zrozumieć. To są chyba już, zdaje się, chyba idzie to w miliony. I teraz jest pytanie, jak ta piramida powstała? Jakie są teorie? Jedną z teorii jest, że e, zostały te bloki kamienne wycięte w jednym z kamieniołomów I, i wtaszczone na rolkach, drewnianych rolkach już na placu budowy. Ta teoria sugeruje, że zużyto do tego olbrzymie masy drewna. Właśnie, tu się pojawia mały problem. Otóż te bloki kamienne trzeba było jakoś przetransportować na miejsce budowy piramid, oczywiście przy użyciu drewna. I... Nagle okazało się, że z tym mogły być kłopoty. Posłuchajmy. Archeolog i specjalista od techniki starożytnego Egiptu, profesor dr Georges Guayon, uważa, że błędne są wszystkie hipotezy oparte na wykorzystywaniu drewna jako materiału do budowy piramid. Obecny stan naszej wiedzy na temat starożytnego Egiptu pozwala zająć jednoznaczne stanowisko. Drewna w Dolinie Nilu zawsze brakowało. Archeologiczne odkrycia dokładnie dowiodły, jak ówcześni stolarze pieczołowicie wykorzystywali najmniejszy jego kawałeczek. W dawnym Egipcie rosło trochę palm i akacji, ale twarde gatunki drewna, takie jak cedr czy heban, trzeba było importować z Libanu, Syrii i Afryki Środkowej. Aby sprowadzić drewno mogące służyć jako rolki do przetarzania 40-tonowych monolitów, trzeba byłoby mieć olbrzymią flotylę statków, również wykonanych z drewna, surowca nad wyraz deficytowego w Egipcie faraonów. Co pan na to, jak pan sądzi, czy rzeczywiście... Przy budowie piramid używano drewnianych wali. Można było używać na pewno drewnianych wali. tym, że myślę, że tu jest trochę przesady w, tym, w tej ilości drewna, która miała być zużyta do na przykład przetaczania bloków. Nie mamy żadnych dowodów ikonograficznych na ten temat. To znaczy, że właśnie akurat w przypadku piramidy Cheopsa takie rolki drewniane były używane. No właśnie, to jest bardzo y dziwne, bo jeżeli chodzi o inne czynności, ludzi mieszkających w starożytnym Egipcie. Te wszystkie ich życiowe sprawy zachowały się na rysunkach, hieroglifach. Zaś nie ma żadnych rysunków, hieroglifów dotyczących budowy piramidy. No bo one są starsze po prostu. E, nie, myślę, że, że o wielu aspektach życia nie mamy przekazów, ale w tej chwili patrząc... O... Ale tak ważna budowa i nikt nic nie napisał na ten temat? E, no, pisano, pisano później, pisano w trakcie. Wiemy, że e, piramidy należą do poszczególnych władców. One mają, one są opisane, przy piramidach były miasta. No tak, ale w piramidzie Hufu nie ma żadnego hieroglifu, tak jak w innych piramidach, ona jest czysta w środku. Do piątej dynastii, do końca piątej dynastii nie ma żadnych napisów, piramidy milczą. Dopiero pod koniec piątej dynastii pojawiają się pierwsze teksty. Natomiast to do statków również. Statki były też i z trzciny. Kamieniołom nie był jeden. Cheops zużył przede wszystkim kamień dookoła swojej piramidy. A potem dopiero jego następcy, właściwie też i brat, korzystali z innych kamieniołomów w zasięgu do 10 kilometrów, jeżeli chodzi o wapi. A teraz kolejna teoria, jak budowano wielką piramidę. Jest taka teoria, że usypano wielki nasyp z piasku, dzięki któremu wtaszczano te ogromne kamienne bryły na sam szczyt. I jak było z tym nasypem posłuchaj. Bardzo wielu archeologów badających tajemnicę budowy piramid przychyla się do teorii rampy sypanej przy budowli, którą transportowano na szczyt kamienne bloki. Profesor Guayon wyliczył jednak, że przy różnicy wysokości nasypu wynoszącej zaledwie 10 cm na metr i wysokości piramidy 146,5 m, na całą rampę zużyto by cztery razy więcej materiału niż na samą piramidę. Rampa miałaby ponad 3 km długości, a biorąc pod uwagę czas budowy piramidy i ilość użytych do jej zbudowania bloków, po nasypie trzeba byłoby wtaczać 416 bloków dziennie. Dodatkowo należy pamiętać, że po ułożeniu każdej kolejnej warstwy piramidy rampa musiała być usypywana do wyższego poziomu. Trzeba by to robić w ciągu jednej nocy, gdyż inaczej nie udałoby się zbudować piramidy w ciągu 20 lat. Praktyczna analiza pokazuje, że rampa nie mogła być usypana z piasku. Zwierzęta ciągnące na płozach wielotonowe bloki zapadałyby się razem z nimi. Rozwiązaniem mogła być rampa z suszonych cegieł z mułu. Aby jednak ciągnąć wielotonowe bloki na płozach cegły trzeba byłoby dla zmniejszenia tarcia polewać wodą. Wyliczenia wskazują, że do ułożenia jednej warstwy piramidy trzeba byłoby wylać na rampę 220 tysięcy litrów wody. Oznacza to, że rampa rozpuściłaby się w trakcie budowy. Nautilus no Radia No właśnie, tu jest problem. Rzeczywiście. Tyle materiału potrzeba by na usypanie tego nasypu. Czy to jest przekonujące? Czy Pana zdaniem rzeczywiście przy pomocy nasypu budowano to? Ja myślę, że... Budowę? To znaczy, to jest oczywiście wyrwane z pewnego kontekstu. Otóż e, tych nasypów mogło być na przykład trzy. Poza tym nasypy nie, mo, nie musiały sięgać aż do samego szczytu piramidy. E, następna sprawa, my mamy dowody na to, że był nasyp i że były tego typu rampy budowane przy okazji innych budowli, późniejszych również. E, także e, do te wszystkie wyliczenia to trudno teraz sprawdzić, e, ale ale myślę, że, że jest to możliwe. On nadaje Radio Z, a w Radio Z Nautilus Radio Z mówimy o. No jednym z cudów świata, którym jest niewątpliwie piramida Hobsa. Panowie, jest mały problem. Kiedy ona powstała? Tutaj niestety nie ma zgody wśród naukowców. No, nie ma zgody nawet, czy była to piramida Hufu, ponieważ trudno sobie wyobrazić, że przez 20 lat buduje się tak olbrzymią budowlę, po czym nie znajduje się w niej żadnej inskrypcji tego, który ją wybudował ku swojej chwale. Panie doktorze, ile ja pana zdaniem nie pana ma, ma. Znaczy piramida została wybudowana w ciągu panowania Heopsa. Heops objął tron w 2583 przed Chrystusem w roku 2583, a więc ma... 4,5 tysiąca lat, prawda? Natomiast nie, ale nie wiem, jak. Zapiski na ten Ach. temat to już jest czas ponad 500 lat po hipotetycznym wybudowaniu tej piramidy w czasach fawał Hufu. Nie wiem, skąd pan, pan ma takie wiadomości o tych 500 lat później. Natomiast już w trakcie, tak jak mówię, w ostatnich powiedzmy pięciu latach badania wokół piramid tak daleko się posunęły, że wiemy, iż wokół nich powstawały miasta, miasta kultury królewskiego, więc ci ludzie, którzy przynosili dary do świątyni, na przykład Cheopsa, czy, czy Hefrena, czy, czy późniejszych królów, oni wiedzieli komu znoszą te dary, wiedzieli, że te piramidy do nich należały. Późniejsi władcy, którzy oczywiście to już można powiedzieć, że mija parę lat, też piszą o piramidach konkretnych władców. Także nie wydaje mi się, żeby Egipcjanie, którzy byli bliżej w czasie, nie wiedzieli komu te piramidy służyły. Warto może powiedzieć, że jest także teoria, że piramidę wybudowali Atlanci, czyli mieszkańcy lądu zwanego Atlantydą, który według mitów i pewnych przekazów kiedyś tam zatonął. Mogło przecież być tak, że Egipcjanie przypisali konkretnemu władcy budowlę, która już sobie od pewnego czasu stała. Tak, ale Atlanci to, to skąd wiemy, że Atlanci to właśnie przed Cheopsem, a nie po Cheopsie. Atlantyda e, dopiero pojawia się w pismach Platona i być może wybuch na Santorin, zniszczenie cywilizacji mykeńskiej, zniszczenie pałaców Knossos, e, wspaniałych malowideł, to jest właśnie ten, ta zagłada cywilizacji. Obiecujemy, że do sprawy Atlantydy na pewno wrócimy w naszym programie, a teraz panowie, zupełna sensacja. Otóż czy słyszał pan o tym, tu zwracam się do pana doktora, o tym, że w piramidzie podobno są zawarte niektóre dane astronomiczne? No oczywiście słyszałem, tak. No wie pan, ale to jest przekonujące. Zresztą posłuchajmy. Wielka piramida w Gizie zorientowana jest dokładnie według stron świata i leży w samym centrum masy lądu stałego ziemi. Południk przechodzący przez Gizę dzieli morza i kontynenty na dwie jednakowe części. Południk ten jest najdłuższy z biegnących lądem i stanowi naturalny punkt wyjściowy do pomiarów długości całej kuli ziemskiej. Stosunek długości i objętości Wielkiej Piramidy odpowiada stosunkowi długości promienia i powierzchni koła. Przy pomocy wymiarów piramidy można obliczyć również objętość kuli. Jeśli obwód piramidy przy podstawie podzielić przez podwójną wysokość, Wysokość otrzymamy liczbę pi 3 i W piramidzie zawarta jest także proporcja określająca średnią odległość Ziemi od Słońca. Wynosi ona dokładnie 10 do potęgi 9 wysokości budowli. Nie jest to bynajmniej przypadek, gdyż wysokość piramidy ma się do połowy przekątnej podstawy jak 9 do 10 piramidy, który razem zrobiliśmy tutaj w studio. Dlaczego o tym jeszcze będzie dzisiaj w audycji? Nie wiem, czy wiecie, że przy pomocy modelu piramidy można ostrzyć żyletki i to jest fakt. Natomiast skąd się to szaleństwo zaczęło? A zaczęło się od pewnego Francusa. Antoine Bovis miał sklep w Nicei na Lazurowym Wybrzeżu. Oprócz tego, że handlował śrubami i nitami, był także zagorzałym wynalazcą. W czasie swojej podróży po Egipcie odwiedził m.in. piramidę Cheopsa. Dokonał tam zdumiewającego odkrycia, obok którego obojętnie przechodzili inni turyści. Otóż na podłodze komory królewskiej leżała malutka, nieżywa mysz pustynna. Bovis strącił delikatnie czubkiem buta martwą myszkę i zauważył, że jest jakby zmumifikowana. W dziwny sposób myszka nie uległa rozkładowi. Tuż po do domu Bovis Wymajstrował z i drewna małą piramidkę. Ustawił model piramidy w kierunku północ-południe, a wewnątrz postawił drewniany postumencik, sięgający dokładnie 1 trzeciej wysokości modelu. Postumencik miał zamarkować lokalizację komory królewskiej. Na postumencie umieścił kawałek cielęciny. Po kilku dniach zdumiony Bowis spostrzegł, że mięso się nie psuje, natomiast jakaś niewidzialna siła wysysa z niego niektóre składniki. Kawałek mięsa został zmumifikowany. Jest zresztą zresztą y, myślę, że nie naruszyliśmy patentu. Bo taka piramidka jest opatentowana. Piramidka właśnie taka o małych wymiarach, zrobiona albo z tekturki, albo z jakiegoś innego materiału, która służy do ostrzenia żyletów. Słuchaj, przeprowadziliśmy doświadczenie. Znalazłeś taką starą żyletkę? Włożyliśmy do tej piramidki, no i faktycznie. A ta żyletka musiała być jeszcze. Um, na odpowiedniej wysokości. Na, tej wysokości, tak, tak, na i... wysokości tej komory głównej. Tak. I piramicy. ona, ta żyletka się naostrzyła. Autentycznie żyletka się naostrzyła. Jest Niestety, ostra, nie możemy potwierdza. temu. Tego pokazać naszym słuchaczom, ale musicie nam wierzyć na słowo. A o tym, jakie może być jeszcze zastosowanie tych niezwykłych, małych konstrukcji z tektury, opowiedział nam Marek Rymuszko, redaktor naczelny miesięcznika Nieznany Świat, z którym współpracujemy. Zjawisko jest niezbadane, nie uzyskuje żadnego jak dotąd naukowego wyjaśnienia, natomiast jest realne. Okazuje się, że wystarczy po prostu zbudować według pewnych założeń teoretycznych modele takiej piramidy i tego rodzaju zjawiska powtarzają się. Myśmy w 1995 roku w nieznanym świecie wydrukowali taki blog publikacji zatytułowanych wspólnym hasłem piramidy nasza miłość. Na przykład mam tutaj taki list bardzo ciekawy od konstruktora z Kanady. Polaka, zresztą z pochodzenia pana Stefana Krasuskiego, który sobie wybudował piramidę na swojej posiadłości w stanie Ontario i jego znajomi, którzy w tej piramidzie sobie spędzają czas jakiś, on pisze, że pół godziny, czasem godzinę, że mają bardzo interesujące, wręcz zaskakujące wizje i działa to również terapeutycznie, tak, tak twierdzi pan Krasuski. Jeśli chodzi o te wizje, to jak on twierdzi, ukazują się pewne liczby, które potem zastosowane w życiu, no to w jest akurat banalne, bo to oni tam grają na wyścigach komnych, ale że on twierdzi, że to się sprawdza, z tym, że on wypowiada z tego taki poważniejszy wniosek, że e, można tam doświadczyć pewnego stanu w tych warunkach, jak on mówi, e, nadświadomości nawet przez moment, który pozwala po prostu na wejście, czyli jak gdyby na podłączenie się do innego systemu informacji. Z tych materiałów wynika, że takie zjawiska tam w sposób realny zachodzą. E, rzeczy przyjemne to jest potwierdzony badaniami, zresztą w Warszawie i we Wrocławiu, szybszy wzrost w takich piramidalnych konstrukcjach roślin, warzyw i tak dalej. Te doświadczenia wprowadził w latach 70 i później 80 profesor Mazurczak ze SGGW takie, te piramidy stoją jeszcze pod Warszawą na polach tam między Bowcinem a Konstancinem. Takie charakterystyczne konstrukcje. Nie wszyscy z entuzjazmem się odnosili wówczas do tych jego doświadczeń, ale są one faktem i ten wzrost wegetatywny roślin o wiele szybszy jest potwierdzony bez Ten człowiek na przykład z Kanady, pan Krasuski twierdzi, że od momentu, kiedy budował tę piramidę, przed 8 lat laty, że cały czas goli się tą samą żyletką. Gdy on wkłada tę żyletkę, ona tam leży przez ten czas i potem jest znowu ostra. To w jakiś postrzenia żyletek jakby potwierdzone przez również wiele innych osób. Czy są ludzie w Polsce, którzy używają tych piramidek na co dzień? Tak, są tacy ludzie i w Sijankowice, w Województwie Krosińskim, stoi taka znana piramida, znana, bo aż budował ją tam ksiądz, ksiądz Nawrocki, i ona jest stosowana do celów, między innymi, terapeutycznych, jak słychać, z bardzo ciekawymi efektami. We Wrocławiu powstał projekt budowania dużej takiej piramidy. Ta piramida miałaby stanąć gdzieś w centrum Wrocławia i tam miano by testować w ogóle tego rodzaju zjawiska na mniejszą i większą skalę. Nie jest przypadkiem, że właśnie wiosną, w kwietniu konkretnie we Wrocławiu, ma się odbyć ogólnopolskie sympozjum na temat piramid, ale nie tych właśnie wielkich, światowych, tylko tych, które można sobie zbudować na własny użytek. Będą uczestnicy mieli możliwość połączenia się za pomocą sieci internetu z różnymi ośrodkami na świecie. Wśród tych ośrodków to będzie między innymi NASA, gdzie będzie można obejrzeć sobie te tak zwane piramidy na Marsie, fotografowane przez sondę. I płynie Wasz statek. Na statku mówimy dzisiaj o piramidzie Hobsa. Jak zbudowano piramidę? No jest taka teoria, że tam tysiące niewolników ciosało ogromne bryły, z granitu, i ten granit był transportowany w różne są tutaj podawane metody na miejsce budowy piramid. Ale jest także, Mirek, teoria inna. No, dość bardzo sensacyjna. to no, jest ja bym powiedział, yy... że wprost kontrowersyjna. Yy, z tym, że teoria, gdyby znalazła potwierdzenie w praktyce. Dlaczego i jak to się stało, że ta teoria się pojawiła? Posłuchajcie. W 1889 roku egiptolog C. E. Wilbur znalazł na wyspie Sechel na Nilu usianą hieroglifami stelle. W 1953 odczytał ją francuski egiptolog Barquet. Z 2600 hieroglifów 650 znaków dotyczy wytwarzania sztucznego kamienia. Hieroglify wyliczają 29 minerałów i miejsca ich występowania. Według tych wskazówek architekt Imhotep rozmieszał wodorowęglans sodu i krzemian aluminium z innymi krzemianami i zawierającym aluminium mułem z Nilu. Po dodaniu piasku i minerałów zawierających arsen powstał szybko schnący cement, który ma takie same wiązania molekularne jak kamień naturalny. W 1979 roku na drugim Międzynarodowym Kongresie Egiptologów w Grenoble specjalista od skał dr Klem przedstawił analizę 20 próbek kamienia z piramidy Cheopsa, z której wynika, że w każdym kamieniu zawarte były składniki z różnych rejonów kraju. Sztuczny granic piramidy jest gęstszy w dolnej, a rzadszy w górnej części i zawiera wiele pęcherzyków powietrza. Dodatkowych dowodów na sztuczny... Sztuczne pochodzenie kamienia dostarczył Uniwersytet Ain Shams w Kairze, gdzie przy pomocy pomiarów elektromagnetycznych wykazano, że zawiera on znacznie więcej wody niż naturalny kamień. Kiedy profesor Dawidowicz badał pod mikroskopem próbki bloków skalnych z piramidy Cheopsa, odkrył we wnętrzu granitu liczne ślady ludzkich włosów i sam włos długości 21 cm. Profesor Dawidowicz na podstawie starożytnej receptury egipskiej sam wyprodukował beton, z którego zbudowano piramidę Cheopsa. We Francji według tej receptury egipski beton produkuje firma Geopolymer France. Również w USA cementowy gigant Lone Star włączył starożytny beton do katalogu sprzedawanych przez siebie wyrobów. Panie doktorze, z tym włosem to jest mocna rzecz, bo to by pokazywało, że no co, piramida zbudowana z odlewów, no to aż po prostu im w głowie nie mieści. Co pan o tym sądzi? E, myślę, że od y, czasu 1979 roku w Gronop, to mój pierwszy kongres, na którym byłem, e, profesor Klem już dużo więcej wie o, o... i my w ogóle wszyscy wiemy dużo więcej o, o kamieniach, o m, mineralogii w Egipcie. I to tak y, y, jest już... Y, Pewnie ustalone, iż kamienie, które, papień, który został użyty na budowę piramidy Cheopsa pochodzi z najbliższej okolicy, to znaczy z samego otoczenia. To był wielki kamień wokół piramidy. Czy to już jest ustalone, To pan pan jest ustalone, przez, tak. Drugie miejsce to jest tura, skąd można było to brać. Trzecie to jest, jeżeli chodzi o granit, to jest właśnie okolica Asuan. Panowie, na chwilę zmieńmy temat. Tutaj ja mam ogromny taki schemat piramidy z zaznaczonymi tymi korytarzami i teraz no właśnie, ostatnio światem nauki strząsnęła e, poszła niesamowita informacja, że odkryto nowe komory. Czy pan o tym słyszał? Tak, znaczy komory, dwie rzeczy są tutaj istotne. Pierwsza to to, że badano piramidę a za pomocą aparatu rentgenowskiego, tak byśmy to ogólnie określili, powiedzieli. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, i rzeczywiście, Państwo wiecie, jak jest trudno interpretować w ogóle zdjęcie rentgenowskie. Dwa lekarze, jeżeli nie są specjalistami, nie wiedzą, czy to jest złamanie, czy nie. Dopiero musi to zobaczyć ten, który. Ale tam także przewiercono otwór i wpuszczono przez ten otwór robot. Tak, jest taki kanał, który biegnie w tej chwili to, co pan tutaj pokazuje, tak. słuchacze tego nie widzą, ale jest to stary, bardzo stary plan. Są w tej chwili już cztery komory, nie komory, cztery takie wentylatory jak gdyby, czyli biegnące ukośnie korytarze. W jeden z nich został wpuszczony robot skonstruowany przez Niemców. Trwają prace nad konstrukcją drugiego, bowiem tam na końcu tego korytarza, gdzie człowiek nie wejdzie, coś jest i to coś może podnieść ten, ten robot. A może tam w tych komorach zostanie, zostanie znalezione coś, co zupełnie zmieni nasze pojęcie o świecie? Kto to wie? Kto to wie? Może, Kto to wie? A może. my jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy absolutną, oczywiście, sensację. Otóż podobno w piramidzie jest zapisana przepowiednia dotycząca losów ziemi a także coś co was zaskoczy bądźcie znani dziwnego że w Gizie stoją piramidy gdyby nie to że amerykańska NASA odkryła na Marsie podobne budowle W czasie pierwszej wyprawy sondy Viking w 1976 roku wykonano fotografie powierzchni Marsa, na których odkryto niezwykłe formacje zlokalizowane na płaskowyżu Cydonia. Badający tę sprawę naukowcy doszli do wniosku, że mogą to być ruiny obiektów wzniesionych przez inteligentne istoty. Doktor Tobias Owen z programu NASA odkrył tam olbrzymią twarz o długości 2 kilometrów. Obok niej znaleziono dwie budowle w kształcie piramid. Znane są one pod nazwą Piramid D i M. Ich położenie w stosunku do kamiennej twarzy jest identyczne z przestrzennym rozplanowaniem piramid i Sfinksa w Gizie na terenie Egiptu. Nawet szerokość geograficzna Gizy na północ od Równika odpowiada szerokości geograficznej piramid D i M na Marsie. Komputerowe badania porównawcze twarzy z Marsa i egipskiego Sfinksa doprowadziły do zaskakującego odkrycia. Jest to ta sama twarz. No tak, zdjęcia są i to bardzo wyraźne. Mamy je przed sobą. Rzeczywiście widać twarz. No nie wiem, co o tym myśli. No, no to nawet. mogłoby potwierdzać, że faktycznie ta piramida mogła być odlana ze starożytnego betonu. Tak, a teraz jeszcze. Coś, co jest zupełnie niesamowite. Otóż, według jednego z badaczy piramidy, tam są zapisane także dzieje ludzkości. Polega to na tym, że on policzył tutaj poszczególne kąty nachylenia różnych tych korytarzy w piramidzie, a także wymiary. Poszczególnych komnat. Wielkiej galerii kolejnych przedsionków, które prowadzą już do samego grobowca i jak gdyby skorelował te wymiary długości z latami historii naszej najnowszej i wyszło mu, że w zasadzie ta historia jest zapisana łącznie z wojnami napoleńskimi, no właśnie, łącznie z efekt, rewolucją, pierwszą i drugą wojną światową. tego jest zastanawiający. Tutaj mamy przed sobą wyniki pracy tego naukowca i tak na przykład. Yy... To przejście do komnaty królewskiej jego zdaniem jest to okres chaosu przypadający na I wojnę światową. Tutaj są podawane daty. Jest także dokładnie określona data wybuchu II wojny światowej, ale zauważ kiedy ta historia zapisana w piramidzie się kończy. No właśnie, kończy się we wrześniu 2001 roku. Hmm. Czy to wierzyć? Warto może to wiedzieć, ale czy wierzyć? To chyba nie. No cóż, dziękujemy ogromnie naszemu gościowi, którym był pan dr Zbigniew Szafrański z, z Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do studiowania historii piramid, ich budowy, a my no cóż, zapraszamy na naszą niezwykłą audycję za tydzień o 11.10 oczywiście. No.